Ponad 60 zawodników i zawodniczek wzięło udział w 10. otwartych Mistrzostwach Puław w badmintonie dzieci i młodzieży. Już niemal tradycyjnie turniej odbywał się w szkole podstawowej nr 10 przy ulicy 6 Sierpnia w Puławach. Do dyspozycji zawodników były 4 korty, na których od rana do późnego popołudnia rozgrywane były zacięte pojedynki.
Stawiła się cała czołówka Lubelszczyzny. Kiko Zamość, Górnik Łęczna, Garwolin. No to już są zawodnicy, którzy grają na krajowych zawodach. No zacznę od Urzędu Miasta. Wspiera nas od wielu lat. Dostaliśmy fajne gadżety dla dzieci. Dużo uśmiechu, bo zobaczyły nagrody. Od razu zaczęły lepiej grać. <laughs> No i po prostu jeszcze jest nasz Chotek, LPU24, Herbaciarnia u Dziewisza, wspiera nas tak samo od wielu lat. Butik Marlen, Łukasz Ziółek. Wsparli nas tak samo rodzice. Bardzo nas wspierali, upiekli dzisiaj ciasta, pomagają przy sędziowaniu, w różnych sprawach, tak? Jeszcze może wymienię TKF Chemik, którego tutaj członkowie grają, dzieci członków TKKF-u grają. To jest nasze azotowskie stowarzyszenie, którego jesteśmy członkami od wielu lat. No i oni byli współorganizatorami chyba 8 edycji Mistrzostw Puław. Zapisy są cały rok i od 6 roku życia praktycznie do 106, tak? Bo dorośli też mają swoją sekcję, ale dzieci mają sekcję początkującą i zaawansowaną. Także zapraszam dzieci w różnym wieku, młodzież, żeby się troszeczkę ruszyła, nawet tych 16-latków. Mamy stronę internetową i konto na Facebooku, także proszę sobie wpisać w przeglądarki Badminton Puławy, to ktoś nas znajdzie.
Swoje kategorie wiekowe wygrali Maria Brzozowska, Bartłomiej Dobosz, Arkadiusz Rutka, Filip Derewiecki, Natalia Haładus, Julia Miotła, Maja Kołtun i Maja Szewczuk. Pełną listę zwycięzców 10. otwartych Mistrzostw Puław w badmintonie dzieci i młodzieży publikujemy w portalach lpu24.pl oraz ipuławy.pl.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?